W ostatnich dniach cała Polska mówi o tenisie, prawie cała Polska ogląda mecze tenisowe, a my o tenisie rozmawiamy z Grzegorzem Jeżem, właścicielem szkoły tenisowej w Nowym Sączu, trochę też trenerem tenisowym. Te odgłosy, które Państwo słyszą w tle, no to jest piłka tenisowa. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie również.
Ogląda Pan mecze Igi Świątek z większą uwagą niż inne mecze dotychczas tenisowe?
No oczywiście, że tak, że teraz ten mecze Igi to chyba wszyscy oglądają, nawet nie pasjonaci tenisa, bo można powiedzieć, że to, co się w tym momencie przez ten ubiegły tydzień i bieżący tydzień wydarzyło w tym polskim tenisie, no to jest na skalę taką, że jeszcze to nigdy się nie, taki sukces nam nie można powiedzieć w ostatnich latach nie trafił, tak? Więc wszyscy przykuwają wzrok do telewizorów, jak Iga wychodzi na kort.
I jak pan ogląda mecze Igi Świątek, to co pan myśli? Nie widziałem jeszcze takiego talentu. Szkoda, że w mojej szkole nie trafił się jeszcze taki talent.
No oczywiście, że szkoda, bo to olbrzymi splendor dla szkoły i dla miasta. Natomiast myślę, że takich talentów jak Iga mamy więcej i takich mieliśmy już talentów dość dużo, natomiast one nam gdzieś uciekają po prostu przez palce tak naprawdę, więc Iga jest na pewno wyjątkowa, ale myślę, że nie jedyna. Na 40-milionowym kraju na pewno takie dzieciaki, czy chłopcy, czy dziewczęta się trafiają, tylko po prostu no, gdzieś tam, tak jak mówię, przeciekają nam przez palce.
Jak się dochodzi, bo jesteśmy jeszcze ciągle na kilkanaście godzin przed finałem kobiecego singla w Paryżu. Jak się zostaje finalistką Rolanda Garrosa? Czy przepis jest bardzo prosty? Odrobina talentu i mnóstwo ciężkiej pracy, tak?
To znaczy w ogóle zagranie w turnieju Wielkiego Szlema to jest bardzo długa droga, bo najpierw, żeby się zakwalifikować do eliminacji czy do turnieju głównego, o tym decyduje ranking. Ranking zdobywa się tak naprawdę liczy się przez ostatnie 12 miesięcy i na tak zwany deadline, czyli na około 6 tygodni przed turniejem wielkoszlemowym jest accept list. No i albo masz po prostu zdobytą ilość punktów w ciągu ostatnich 12 miesięcy, które cię kwalifikują do turnieju głównego lub do eliminacji, lub cię w ogóle nie kwalifikują i nie możesz zagrać takiej rangi turnieju. Musisz grać niższe rangi, żeby zdobywać i piąć się w tej drabince, żeby osiągnąć ilość punktów, która cię po prostu dopuści do wzięcia udziału, czy to w eliminacjach, czy w turnieju głównym.
Iga miała tyle punktów, że już w tym roku grała w turnieju głównym. Miała, podchodząc do turnieju, miała 50, chyba 9 czy 60 ranking.
Jak wygląda droga przeciętnego tenisisty do turnieju Wielkiego Szlema? Kiedyś myśleliśmy, że im wcześniej zaczniemy, kiedy dziecko jeszcze jest, kiedy rakieta czasami jest większa od dziecka, ma 2-3 lata, już wtedy powinniśmy zacząć wychowywać tenisistę. Pan uważa, że to jest najlepsza droga?
Znaczy, myślę, że w każdej dyscyplinie sportu im dziecko zacznie wcześniej, można powiedzieć, oczywiście to nie mogą być 2, 3 latka czy 4, ale w każdej dyscyplinie sportu, jeśli dzieciak przyjdzie i zacznie się bawić tym sportem, tą dyscypliną w wieku 5, 6, 7 lat, oczywiście, że jest większe prawdopodobieństwo, że ono osiągnie ten sukces, ale niekoniecznie, no, czasami 7-8 lat, jeśli jest wyjątkowy talent, talent ruchowy, talent sportowy, on również może nadrobić, można powiedzieć, te braki techniczne, które miał, na przykład, które mógł mieć za te 2, 3, 3 lata, jakby nie zaczynając w wieku 5-6 lat. Ale na pewno myślę, że Iga również zaczynała w wieku 5-6 lat grę w tenisa, stąd te wyniki, tak można powiedzieć, w wieku 17-18 lat, bo mówimy dzisiaj o wynikach Igi, która ma 19 lat, ale już można powiedzieć, ona już w roku ubiegłym, w roku przed 2 laty już też osiągała bardzo dobre wyniki w kategorii juniorów, jak i w kategorii seniorów, grając te turnieje niższej rangi, 25, 50 tysięcy, 100 tysięcy, w ten sposób.
Mhm. Czy sukces oczywiście wzmaga zainteresowanie dyscypliną, ale czy można już w tych dniach powiedzieć, że coraz więcej rodziców zagląda do pańskiej hali tenisowej i pyta, czy można zapisać dziecko na lekcję tenisa?
Nie, to chyba jeszcze tak się nie dzieje. Oby tak było. Myślę, że na dzisiaj dużo większą uwagę społeczeństwa przykuwa problem COVID-u niż w tym momencie. Czy już jest to ten moment, żeby dzieciaka zapisać i będzie to druga Iga Świątek lub choćby Hubert Hurkacz, tak? Bo tu też o Hubercie też trzeba powiedzieć, że osiągnąć wynik 30. zawodnika świata wśród mężczyzn, no jest to też wynik gigantyczny.
Jak popularny jest tenis wśród Polaków? Jak popularny tenis jest wśród Sądeczan? Dużo ludzi gra?
W Polsce ludzi gra, można powiedzieć, troszeczkę więcej, myślę, niż w Nowym Sączu. W Nowym Sączu mamy od jakiegoś tam kilku lat, można powiedzieć, taki jakby troszeczkę schyłek tego tenisa. Nie wiem, czym jest to spowodowane, ale szkołę prowadzę już blisko 25 lat i na przykład około 10 lat temu dzieci w szkółce było na poziomie 200-250. Dzisiaj dzieci jest o 100 mniej. Także nie wiem, czym jest to spowodowane. Wydaje mi się też, że dzieciaki, rodzice nie przywiązują tak dużej wagi do tego, żeby dzieci by aktywnie w ogóle zarazić w wieku wczesnym sportem. Nie mówię tenisem, tylko dzieciaki na dzisiaj, można powiedzieć, bardzo dużą część czasu poświęcają komputerowi, grom czy YouTube'owi, więc rośnie nam pokolenie influencerów, youtuberów, instagramowców.
Ale nie tenisistów, tak?
Ale nie tenisistów, tak.
Dobrze, na koniec.
Może w większych miastach troszeczkę więcej jest, większe zainteresowanie jest tenisem.
Proszę powiedzieć na koniec, nigdy nie jest za późno, żeby rozpocząć, rozumiem, zabawowo, tak, grę w tenisa?
Oczywiście, że nie. No, tenis jest taką dyscypliną, że ją można uprawiać do późnych, do naprawdę do jesieni życia, no to tak do jesieni życia, tak bym to nazwał.
Do jesieni życia, tak?
Natomiast jeśli faktycznie chce się zostać zawodowym tenisistą czy tenisistką, dobrze jest zacząć, no im wcześniej, tym lepiej, czyli ten wiek 5, 6, 7 lat. Tak. Ale to też się wiąże, można powiedzieć, bo tak jak wcześniej było pytanie dotyczące, czy Iga jest wyjątkiem i nie, no Iga na pewno jest wyjątkowa, ale tych dzieciaków mamy wiele, przechodzą nam przez palce, natomiast w naszym kraju wyjątkowo jest bardzo trudno ten wynik w sporcie indywidualnym, zwłaszcza w tenisie, osiągnąć ze względu na brak tak naprawdę systemu i finansowania, i szkolenia, i tak jakbym powiedział, Iga nie jest efektem tak naprawdę systemu, tylko jest jej sukces, tak naprawdę to uważam, że to jest olbrzymia zasługa jej rodziców. Jej rodziców i tak naprawdę szczęścia, no i oczywiście jej samej, bo to nie można powiedzieć, ona jest na pewno bardzo, bardzo utalentowana, wszechstronnie wydaje mi się, bo tutaj można powiedzieć jest, patrząc na jej poruszanie się po korcie przy tych warunkach fizycznych, 1,76 m, to na kobietę to są bardzo dobre warunki fizyczne.
I determinacji, tak?
Ona bardzo dobrze się po prostu porusza i to jest, wydaje, na pewno ogólnie talent sportowy, natomiast do tego dołożył się jeszcze olbrzymie zaangażowanie, no nie powiem, jakieś to można powiedzieć wyrzeczenie, masa i mnóstwo wyrzeczeń rodziców, że to ona do tego sukcesu ją doprowadzili.
Dziękuję bardzo. Grzegorz Jeż, trener tenisa, właściciel szkoły tenisowej w Nowym Sączu. Dziękuję panu. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, dziękuję.